Jedziemy do sklepu, do polskiego, kupić coś na obiad. Jakiegoś gotowca na pewno. Nie hejtujcie, że gotowiec, bo wiecie, że nie mam kuchni, nie mam warunków. Mogę kupić tylko takie coś, co zrobię w airfryerze. Chociaż ostatnio widziałam dużo przepisów, można z airfryera zrobić na obiad. Albo w mikrofali. Mikrofala nie bardzo za mną przemawia. W ogóle nie lubię potraw z mikrofali i unikam tego jak mogę. Ewentualnie do odgrzania czegoś tam, jak Krzysiek z pracy mój przyjdzie, to żeby ciepłe miał. Ale żeby tak gotować nie, stricte od podstaw mikrofali to nie, nie, bo wiem, że to jest bardzo niezdrowe. Nawet zastanawiam się nad tym, czy nie zrezygnować się z mikrofali. Więc no całkiem to jest możliwe. No i co? No kupię coś, no nie wiem, co tam będzie w tym sklepie. Eee, w sumie na hali jest zrobiona ta kuchnia, ale tam jest tak zimno, że no naprawdę nie zamierzam tam chora stać i gotować. Chociaż Marek mi powiedział, ten co robi u nas remont, żeby kupić karkówkę z kilogram. To on zrobi wieczorem. No nie ma problemu, no niech robi, pewnie, że kupię. To może będą mieli na dwa dni nawet. Zobaczymy, co jest w sklepie. Jedziemy. No to połóż do koszyka. No wkładaj. Pyszne jedzenie. Zaszłam do Turka. Makaronik. I to nie wiem, co tam jest. Ale z mięsem w środku i z ryżem. I wzięłam to. I jeszcze zupkę.
Yes.
Wszystko cieplutkie. Wyszłam od Turka. Wzięłam sobie zupkę w takim kubeczku. Oni sprzedają to z taką przykrywką do picia. Nie wiem, słuchajcie, co to jest za zupa. Dostaje się to z bułką, jeszcze cieplutką.
Chrupiącą. Ja, oni na to mówią biała zupa. Ja nie wiem, czy to jest ciecierzyca. W każdym bądź razie można sobie wziąć ją w taki kubeczek właśnie do samochodu, jak jest zimno, i po prostu pić i jeść z tą bułką. Jest przepyszna. Wiecie, dużo można zarzucić Turkom. Ja Turków nie bardzo lubię, nie jestem rasistką, ale wiecie, no było parę sytuacji takich w naszym życiu, że no po prostu nie są to ludzie godni zaufania dla mnie. Ale wszystko można im zarzucić, ale jedzenie naprawdę robią pysznie i robią bardzo czysto. Oni dbają y, o każdy szczegół i to jest takie wszystko wyszukane, te smaki. Naprawdę to jest super. Mm. O, gorące, ale przepyszne. Ja myślę, że to są zmiksowane wszystkie warzywa i po prostu biała ciecierzyca. Ona jest taka, zaraz Wam pokażę, jak mi się uda wyjąć. Coś takiego. Widzę tu troszkę pieprzu, ale w ogóle nie jest ostra. W ogóle, tak jak na mój żołądek, chociaż on już się dużo wyleczył. Już mi jest dużo lepiej. Ale jeszcze uważam, jeszcze tak nie rzucam żołądka, tak <laughs> mówię na głęboko wodę, że już najem się tłusto, ostro, nie, nie, nie. Ale też dużo schudłam. Powiem Wam, przydało mi się to, bo dużo się lepiej czuję. I wcale nie, je, nie chodzę głodna, nie mam takiej, nie robię sobie jakiejś diety, żeby tam odmawiać sobie jedzenia. Nie, ja jem dużo, tylko po prostu jem zdrowo i nie jem tłusto. No i takie zupki właśnie do picia. Mm. Pycha. Dobra, odstawiam to. Niech trochę przystygnie. Jedziemy do domu. Montowany kominek. No i cały sufit położony tutaj w tym, w kuchni. I tutaj podwieszany też zrobiony w salonie. Robota idzie. Drzwi wyważone. Chodź, Ali, idziemy. Chodź, bierzemy paczkę. Idziemy. No, przyszłam na zabiegi kosmetyczne się odchamić po tym remoncie. I będę miała... Co to jest zmywane, Kasia?
Maska napinająca.
Maska napinająca. To są ręce, które leczą. Człowiek się czuje piękny, jak stąd wychodzi, także polecam.
No i, i teraz po tej masce napinającej co będę mieć?
Nakładamy peeling chemiczny, też napinający, wygładzający.
O,
Cały taki zabieg jest.
polecam. Mm. Nie robię rzęs, nie robię paznokci teraz, nie robię nic, bo ten remont, ale tak, sama natura.
Sama natura.
Lubię tak sobie właśnie przyjść do ciebie i naturalnie sobie poleżeć. Taka się piękna czuję, nawet jak nie jestem, nie? Ale już taka wychodzę stąd taka zadbana, z takim poczuciem zadbania.
Zawsze tak jest. Co nie zrobimy dla siebie, to jest y, samopoczucie. Psychicznie działa na nas to wszystko.
Mhm. Także trzeba się ratować. Mam nakładane teraz peeling chemiczny i co on robi?
Peeling chemiczny. E, złuszcza martwy naskórek, napina, antytoksydanty.
Mhm.
Działa przeciwwolnorodnikowo, reguluje sebum, zmniejsza pory, przebarwienia.
Mm.
To jest taki multi siedem w jednym bodajże.
Mm. Ale czuć, że działa na skórę, jak się nałoży, nie?
Piecze i mrowi, no.
Mm. Ja już po wizycie u kosmetyczki mojej. Trochę jestem czerwona na twarzy, ale to jest normalne. Nie było dzisiaj żadnego nakuwania ani nic, tylko tak jak Wam tam chwileczkę nagrałam. W sumie zorientowałam się bardzo... Oj, upadliście mi. W sumie zorientowałam się późno, że powinnam Wam nagrać od początku, ale wiecie, no lubię sobie pójść tak co dwa, trzy tygodnie chyba, co trzy chyba nawet chodzę do mojej kosmetyczki, która ma przeogromną wiedzę i naprawdę potrafi doradzić. Teraz jak mam ten remont w domu i, i jest tego kurzu i tego pyłu pełno unoszącego się w powietrzu, ona oczyszcza mi tą buzię, ładnie odżywia. Przez zimę chcę tak naturalnie o nią zadbać, bo wiecie, dużo też schudłam przez moje problemy z żołądkiem i wiadomo, że najpierw się widzi na buzi, jak ktoś chudnie. Właśnie pytałam się tej mojej kosmetyczki, czy widać. Ona mówi, że widać bardzo. Najbardziej widać buzia, brzuch i nogi, nie? W sumie dla mnie to dobrze, bo ja lepiej się z tym czuję. Naprawdę jest mi dużo lepiej. Taka się żwawsza zrobiłam, wiecie, no parę kilo mniej, dokładnie nie wiem ile, ale sporo. Bo wiecie, w trakcie choroby to nie bardzo myślałam o tym, żeby się ważyć. Ale schudłam, czu-, czuję po ciuchach, że schudłam i czuję po samopoczuciu. No i zresztą widać po buzi. Także yy, wiadomo, też twarz, która schudła, traci tą yy, sprężystość, więc trzeba ją odżywić, trzeba o nią zadbać, a ona potrafi to bardzo dobrze. Jest to yy, jedna z najlepszych specjalistek w Rosendalu, więc jak ktoś z okolic Rosendala mnie ogląda I szuka takiego kogoś, to yy, piszcie. Ja polecam naprawdę, bardzo yy, dobra jest i yy, bez wahania można się oddawać w jej ręce. Oprzyj się. Idziemy? Daj buzi. Cześć, dzień dobry kochani, kolejnego dnia. E, dzisiaj jest szczególny dzień. Jestem tutaj z ciepłą kawą w aucie, zaraz wyruszamy z Aleksem. Jedziemy do Erasmusa, do Rotterdamu, do kliniki na badanie, ponieważ Aleks musi mieć zrobione badanie E E G. Normalnie były trzy podejścia już, nie dał sobie tego zrobić, wpadał w panikę, jak mu tam pani próbowała coś na głowę podłączyć, kabelki, więc lekarze zdecydowali, że by to przeprowadzić badanie, Aleks musi być pod narkozą. Dlatego spakowaną walizkę jego rzeczy zapakowałam do auta i jedziemy na dwa dni. Na dziesiątą trzydzieści mamy tam być. Badanie będzie takie długoczasowe pod wideo. Oni będą sobie to nagrywać, żeby patrzeć, jak on reaguje podczas snu. No i zobaczymy, jak się coś uda, to coś Wam nagram. Coś na pewno Wam nagram stamtąd. A na razie kawa i w drogę. Dojechaliśmy do Erasmusa. Przymknę, bo głośno, ale jest problem. <laughs> Ja się śmieję, bo on mi każe balona dmuchać. Zaraz Wam powiem.
Już? Czekaj, mama zawiąże. Wiecie, co jest problem z parkingiem pod Erasmusem, z tym podziemnym, bo coś tutaj robią. I skierowali nas na parking gdzieś obok, jakiś do muzeum. Ale dobrze, że wcześniej wyjechaliśmy, bo tu jest tak przepełniony parking, trzeba czekać, aż się zwolni. I e, moglibyśmy się spóźnić. Ale troszkę jest mi ciężko, ponieważ Aleks musi być na czczo. Ale czerwone światło, to od tych świateł tu garażowych. Aleks musi być na czczo dzisiaj. E, będzie miał przeprowadzone badania przed narkozą. No i później sama narkoza, więc no nie może nic jeść, bo pani powiedziała, że to jest niebezpieczne, e, jeśli będzie najedzony. Zadbałam o to, żeby wieczorem zjadł taką pożywną, dobrą kolację. Myślę, że jeszcze go trochę trzyma, bo tak nie bardzo się awanturuje o to jedzenie, wiecie. Nie chcę głośno <laughs> mówić o jedzenie. No i tu balonik, tu sprężynka, już zajmujemy się czym możemy. Czekamy dalej, no bo kolejka jest. Kolejka jest i co chwilę jakiś samochód wjeżdża, kolejka się posuwa. Ali! Co masz, balona? Balona? Chodź. Naciskaj. O tu. Chodź za. Nie. Chodź. Chodź. Daj czapkę, daj. Jesteśmy w pokoju e, oczekiwania. Pani przyjdzie nas odebrać. Można sobie tu zrobić różne rzeczy. Jest mikrofala, są, jest herbatka, jest ekspres do kawy, herbaty, czekolady. Czekamy.
Siedzę tutaj w pokoju, w tej sali, co Alex dostał i czekam, aż go przywiozą. Powiem Wam, nie jestem przygotowana, w ogóle nie byłam przygotowana na to, że będę musiała stamtąd wyjść i go tam zostawić. I każda minuta ciągnie się mi jak godzina albo dłużej. Chciałam tam z nim zostać, przecież mówię, będę siedziała, nic nie będę robiła, chcę po prostu widzieć go tylko, nie? Ale no wyprosili mnie w grzeczny sposób, musiałam wrócić do jego sali i po prostu czekać. I będę czekała, aż mnie zawołają z powrotem. Hmm. Dramat, powiem Wam, dramat. Wiecie, niby to nie jest żadna operacja ani nic, ale samo to mm, narkoza dla dziecka. Siedział mi na kolanach, przytuliłam go, położyłam, on siedział tak przodem do mnie, jego rączkę położyłam tutaj na moje barki z tyłu, żeby doktor mógł mu wstrzyknąć wenflona, bo nie chciałam, żeby widział. Chociaż oni mu te dwie dłonie tutaj znieczulili takim kremem. No i dostał w strzykawce dożylnie. Coś takie białe jak mleczko. No i nie zdążyłam policzyć do pięciu, już zaczął ziewać i, i wtedy już jak taki był śpiący, lejący, to położyłam go na tym łóżku z powrotem.
I zamknął oczy i pani mu podłączyła saturację, żeby mu zmierzyć pod paluszka i będą mu tam robić to badanie, to E E G. No nie dało się inaczej. Od dwóch lat próbujemy wykonać to badanie, no żeby zobaczyć, jak e, funkcjonuje, tak? Tam wszystko w głowie. E, on jest nad wyraz inteligentnym dzieckiem. Chodzi o to, że problemem jest, że on ma strasznie trudną mowę. Strasznie. No i, i chcą zobaczyć, no czy, czy to wynika właśnie z tego lekkiego spektrum autyzmu, czy być może tam, nie daj Chryste, Boże, coś się jeszcze dzieje, oby nie. No i musiało być przeprowadzone to badanie. No ja sobie tłumaczę. No czas mija mi po prostu, co patrzę na zegarek, to mi się wydaje, że jest ciągle ta sama godzina. Bo to najgorzej jest takie oczekiwanie na dziecko, jak przywiozą z traktu. No myślałam, liczyłam na to, że tam zostanę już, jak mi włożyli ten czepek, takie to ubranko zielone, to już mówię, a dobrze jest, pozwolą mi zostać. Ale przeliczyłam się. Ciężko mi, żałuję, że sama tu przyjechałam. Nawet nie mówiłam Krzyśkowi, mówię, pojadę sama, szybko zrobię mu to badanie, wszystko będzie dobrze. Ale teraz bardzo żałuję, że nie pojechał ze mną, że nie poprosiłam go, żeby nie pojechał, bo wiecie, że nawet nie wiem, gdzie zostawiłam samochód z tego wszystkiego. Pff, nie wiem, nie, nie wiem, czy trafię z powrotem. Jakieś tyle przejść było, tyle korytarzy i, i windo na górę i przez taki łącznik na dworze, wewnątrz. Tak się zakręciłam, że myślałam, że idę w kółko. W kółko to samo drogą i później tutaj przyszłam jeszcze zanim Aleksa zabrali. Dzwonię do Krzyśka, mówię, Krzysiek, ja nie wiem, nie trafię do samochodu z powrotem. Porobiłam tam zdjęcia, może z tych zdjęć coś. Dobrze, że zrobiłam zdjęcie na filarze, było minus B jeden, coś takiego, może to jakoś, to nie wiem. W sumie to nawet mnie nie obchodzi teraz, gdzie jest to auto. Czekamy. Aleks, co robisz z tym łóżkiem? Nie baw się łóżkiem, bo zepsujesz.
Była właśnie u nas pani. Aleks dostał zabawki. Pani mu przyniosła z bawialni zabawki, bo on nie może opuszczać łóżka, bo jest tu popodłączany, więc musi do jutra zostać w łóżku w tych kabelkach. Mamy swojego tableta, ale wyobraź sobie, że dostał też tableta ze szpitala z grami dla dzieci. Ma swoje, znaczy nie swoje, też mu przynieśli te zabawki, bo pytali się, czym się lubi bawić. Ja powiedziałam, że pociągami, więc przynieśli mu cały taki komplet. I mi przynieśli pościel dla rodzica, bo tu obok niego jest łóżko dla rodziców, żeby mogli spać, żeby dzieci same w nocy nie zostawały. Także jest wszystko bardzo takie dograne na ostatni guzik, bym powiedziała.